Tadeusz Różewicz. Od jutra się zmienię. To się zaczęło dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Od jutra się zmienię. Tak, od jutra. A więc jest to postanowienie, do którego wprawdzie przygotowy, przygotowywa... No nie, tak nie można dalej żyć. A także bliżej. A więc jest to postanowienie, do którego wprawdzie przygotowy, a raczej przygotuję, nie przygotuję, tylko przygotowuję się od wielu lat, a nawet przygotowywuję się i wreszcie dziś nieodwołalnie postanowiłem. Od jutra się zmienię. Tak sobie postanowiłem dziś w nocy po przebudzeniu. Hmm, przed zaśnięciem czytałem książkę. Tytułu nie pamiętam. A może to była księga? Żeby iść w dwóch kierunkach. Dobry, strona prawa, przód i góra. I zły, strona lewa, tył i dół. A dziś już za późno, żeby stronę lewą zamienić na prawą. Tył na przód. Też nie będzie łatwo. Od biedy mogę dół zamienić na górę. Nawet leżąc w łóżku, przyjdzie mi to łatwiej niż przy stole lub stoliku. Lub wieczorze poetyckim, przy świecach. <laughs> Pęknę ze śmiechu. I jeszcze czytałem w tej księdze inne słowa. Dobro, zło. Jasność, ciemność. Mądrość, głupota. Piękno, brzydota. Ciepło, chłód, słabość i siła. Autor, może filozof, a nawet prorok. Nie pamiętam, bo zasnąłem. Napuszczał te słowa na siebie, naszczuł na siebie. Z jego wysokiej gadaniny wynikało, że muszę zło zamienić na dobro, ciemność na jasność, głupotę na mądrość, brzydotę na piękno, niskość na wysokość, chłód na ciepło, a słabość na siłę. Jeśli tego nie dokonam, to nigdy się nie zmienię na lepsze. Ale przecież nie mogę tego dokonać w łóżku przed zaśnięciem. Ta zmiana musi się dokonać nie tylko we mnie, ale bo tego nikt nie zauważy. A jeśli tego nie zauważy, to nie będzie wiedział, że się zmieniłem. Nawet ja sam mogę nie zauważyć, że się zmieniłem. Z gorszego na lepsze. Och, jakże daleko odbiegam od tematu. Wróćmy do naszych baranów. Wracam więc do moich baranów, do moich czarnych baranów i do białych baranów i do pierworodnego tekstu z dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Zasypiam ze stanowczym, nieodwołalnym... Ach, proszę mi darować te dzielenie słowa na dwie części, ale to takie modne i głęboko heideggerowskie lub heideggerowskie, heide poganin, heide wrzosowisko, heide postać, dur, heide mor, heide Angst, heiker heil.
Moja składanina po przebudzeniu Ich nicht Heidegger nicht. A więc zasnąłem z postanowieniem, że zmienię się od jutra. Ach, to słynne się. U kogo, kiedy, gdzie do diabła nauczyłem się tyle mądrości na temat się? Już mi to bokiem wychodzi. A więc stało się. Od jutra się zmienię. Dzisiaj jest już za późno, żeby się zmienić. Leżąc w łóżku nie mogę tego zrobić. A przy tym to się zaczyna mnie śmieszyć i moje postanowienie może się ośmieszyć. I nie można tego uczynić, przewracając się z lewego boku na bok prawy. Opanowały mnie poważne wątpliwości. Czy mogę zmienić się w łóżku? Wstałem i usiadłem na krześle przy biurku. Tu zaczyna się nowe życie. Vita nuova. To się zaczęło dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. A dziś mamy już sobotę, siódmego listopada. A zaczęło się tak. Powiedziałem sobie, od jutra się zmienię. Wprawdzie mm, jakiś głos powiedział, czemu od jutra? Zmień się dziś, teraz! Zawsze są dwie możliwości. Można się zmienić na lepsze albo na gorsze. Oczywiście ja chciałem zmienić się na lepsze, ale się nie zmieniłem. Zamiast czytać Króla Ducha, oglądałem Dynastię. Zamiast myśleć o zbawieniu duszy, czytałem gazety. Zdaje mi się, że już się nie zmienię do końca życia, bo mamy już pierwsze dni lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. A ja... Ale to już moja tajemnica.